Zbyszko, proszę cię tu na chwilę.
O co chodzi?
No wejdźże tu. Trudno, żebym ja do ciebie wchodziła. Jestem na to i za stara, i za młoda.
Ech, właściwie czego chcesz?
Przede wszystkim nie patrz na mnie jak na wroga, bo ja twoim wrogiem nie jestem, mimo twego obchodzenia się ze mną. Mnie się zdaje, że ty nawet będziesz rad pomówić z kimś, kto ma zdrowy rozsądek i z boku patrzy na twoje postępowanie. No chodź, no tu nie ciskaj się. Przecież o wszystkim można podyskutować.
Jeżeli o Hance, to nie ma żadnej dyskusji. Tak będzie i basta.
No naturalnie, no i nie wyobrażaj sobie, że ja jestem przeciwna twojemu projektowi. Owszem, skoro chcesz naprawiać, tylko namawiać się na to należy. Ciocia chciała, żebym twoją narzeczoną wzięła do siebie, ale
No.
odmówiłam.
Czemu?
Mam męża i c'est le premier pas qui coûte. A tam, gdzie nie ma zmysłu moralnego, jak u takiej dziewczyny, no to nigdy nie wiadomo co i jak.
Czy to mi miałaś do powiedzenia?
Ach, czekaj. Coś z Hanką trzeba zrobić. No, na nową służbę nie pójdzie. Na stację ją oddasz? Boże drogi, takie milieu to ostatnia zgnilizna i rozpusta. No a przy takich instynktach do dnia ślubu? Może na pensję? No ale wątpię, czy wezmą. No a potem...
To są wszystko drwiny.
Wątpię, czy mamcia ją będzie mogła długo trzymać w składziku. Cóż więc robisz? Naturalnie już o jakichkolwiek relacjach ze światem mowy być nie może.
Jak gwiżdżę na świat.
Masz rację, ja także. Ale żyjemy w ciągłym kontakcie.
Pluję na kontakt.
Naturalnie. Tylko musicie sobie sami wystarczyć. Nie znam jej. Musi mieć dużą inteligencję wrodzoną. Ty to rozwiniesz. Więc z moralnej strony nie ma obawy. To tylko materialna.
Mam ją w pięcie.
Tak się mówi. Ale ty masz pensji 60 złotych reńskich i oprócz tego masę długów. Kontakt w powietrzu. Z tego we troje to nędza. Hanka nie zarobi nic, chyba że będzie u siebie samej sługą, no ale... No i to, a ty przyzwyczajony do puszczania pieniędzy swoich i nie swoich.
Tak będzie, jak powiedziałem.
Tak, Ale głównie o te pieniądze, no bo niby z czego żyć? Wieczorami, no, <laughs> możesz pisać, mój mąż ci da jakie kawałki do odrabiania w domu, ale i to...
Daj ty mi spokój.
Bądźmy logiczni. Mieszkanie już jeden pokój z kuchenką 25 do 30. Na życie? Gulden, co jest nędzą. Ale skoro się kochacie, no to już cała pensja. A gdzież reszta?
Będę robił długi.
Mamcia ogłosi, nikt centa nie da. A rodzice jeszcze żyć mogą 30 lat. Będziesz nędzarzem długo, bardzo długo, no ale...
Daj ty mi spokój.
Boże drogi, gdyby to można tak w życiu powiedzieć, daj mi spokój, ale ono włazi na kark jak hydra i zdławi. Zbyszko, popatrz mi w oczy. Ty żałujesz już tego, coś uczynił.
Puść mnie.
Nie puszczę. Tu się rozchodzi o coś więcej, jak o głupie na złość matce.
To nie na złość. Ja chciałem raz zetrzeć w proch to podłe, to czarne, co tu jest duszą złych czynów w tych ścianach. Chciałem raz wziąć się za bary z tymi czymś nieuchwytnym i...
I wziąłeś się za bary, szamotałeś, pokazałeś kły, a teraz musisz ulec.
Nie muszę. Nie ulegnę.
Masz siły do takiej ciągłej walki? Aha, aha, nawet nie odpowiadasz. No ty jesteś zupełnie już wyczerpany. Ciebie ta jedna noc zmogła, a cóż dopiero całe takie życie.
Ach ty... Ach ty...
Cóż ja? Ciocia powiedziała, że ja mam złodziejski spryt. Tak, bo zgodziłam się z życiem i kradnę to, co jest najmilszego. To jest szczyt mądrości. Walczyć? <laughs> Don Kichot. Śmieszne, zresztą sam powiedziałeś, wyciągniemy kopytka.
Ty umiesz budzić we mnie kołtuna.
Ależ on na chwilę w tobie nie zasnął. Ty się z nim nie borykaj, to na nic. Wiesz sam. Zresztą, co ty od cioci chcesz? Ona cię kocha, dała ci życie.
Haha, ja się na świat nie prosił.
To komunał, wychowała cię według niej najlepiej.
Najlepiej? To zgroza słuchać, co ty mówisz.
Według niej. Wszystko to zrobiła przez miłość dla ciebie. I teraz ona płacze, Zbyszku. Ona płacze. Nie to jest matka.
No i co będzie, Zbyszko? No. No.
Jest jeszcze czas.
Nie, nie, takie rzeczy przecina się od razu. Raz, dwa. Zobaczysz, odetniesz, jak z tym skończysz.
Ale jak?
Już my na to poradzimy.
Będzie skandal.
A widzisz, a mówiłeś, że ci o świat nie chodzi. Więc nie będziesz się żenił? I przeprosisz matkę?
Za co?
Zrób to, obraziłeś ją bardzo. Ona chora, ona biedna. Ciociu!
Ale krzywda się jej nie stanie.
Proszę cię, już ja w tym będę. Ciociu!